Moi drodzy, przed nami wyczekiwana gala UFC 291 z tym najważniejszym dla nas pojedynkiem, bowiem w Salt Lake City Jan Błachowicz zmierzy się z Alexem Pereirą. My dziś sobie ten pojedynek rozłożymy na czynniki pierwsze i wraz z naszym partnerem Fortuną pomyślimy o tym, jak obstawiać, żeby wygrać. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że moim zdaniem w tym momencie kariery Jana Błachowicza Polak nie mógł sobie wymarzyć lepszego rywala. Po pierwsze, Pereira jest zawodnikiem zdecydowanie w zasięgu Polaka, ale o tym za moment. Po drugie, jest to postać bardzo medialna. Alex Pereira to jest były mistrz organizacji UFC i trzeba przyznać, że te jego dwie walki z Izraelem Adesanią, najpierw ta wygrana, kiedy pas zdobył, potem ta druga, kiedy pas stracił, były bardzo medialne i odbiły się szerokim echem, a takie zainteresowanie myślę, że Jankowi Błachowiczowi bardzo się przyda. Po drugie, w końcu Pereira, którego koszmarem było zrzucaniem jakichś abstrakcyjnych ilości kilogramów do kategorii, zresztą naprawdę o tym można poczytać sobie w internecie, bo Pereira, co ciekawe, niewykluczone, że w tej walce, gdy wskakuje do kategorii półciężkiej, będzie ważył więcej niż Jan Błachowicz, który w tej kategorii bije się od lat. Więc jakby to przejście do tej kategorii było absolutnie dla Pereiry czymś naturalnym. No ale jeżeli ktoś pomyślał, że Jan Błachowicz to jest najlepsza opcja dla Pereiry na przywitanie się z nową kategorią, no to moim zdaniem może się srogo rozczarować. Przypominam tylko, że Israel Adesanya też kiedyś marzył o tym, aby być podwójnym mistrzem UFC. Wskoczył do kategorii półciężkiej na pojedynek z Janem Błachowiczem, no i odbił się od legendarnej polskiej siły. Także Polak ma już doświadczenie w obijaniu zawodników z niższej kategorii wagowej. A zatem mamy tutaj dwóch byłych mistrzów UFC, którzy marzą o tym, aby ponownie założyć na siebie pas największej i najważniejszej organizacji na świecie. Kursy bukmacherskie wskazują jednoznacznie, że faworytem tego pojedynku jest Jan Błachowicz. Patrzymy, jak to wygląda. 1,68 na Polaka i 2,19 dla Alexa Pereiry. Dlaczego? Ano, rozłóżmy sobie to wszystko na czynniki pierwsze. Alex Pereira wraca do klatki po zaledwie 3 miesiącach od ciężkiego nokautu, jaki zafundował mu Israel Adesanya. Pytanie, czy to jest wystarczający czas, aby po pierwsze dojść do siebie, potrenować solidnie, także parter i przygotować się do walki z Janem Błachowiczem w wyższej kategorii wagowej. Mam co do tego poważne wątpliwości. Po drugie, ALEX PEREIRA jeszcze nigdy nie walczył z tak dobrym zapaśnikiem jak Jan BŁACHOWICZ. Zwróćcie uwagę, że my możemy sobie analizować tę stójkową wojnę, jaka pewnie czeka nas w klatce. Bardzo dobry, silny i dynamicznie bijący Jan BŁACHOWICZ, który właśnie w stójce zdobył pas UFC, kontra nieprzewidywalny do końca, trudny do analizy i odczytania ALEX PEREIRA. Ale dla mnie kluczowe jest to, że jeżeli Polak zauważy, o, nie idzie mi w stójce, to będzie mógł błyskawicznie pójść po sprowadzenie i powalczyć sobie z Pereirą w parterze. A tutaj Jan BŁACHOWICZ ma dużą przewagę i ALEX PEREIRA może oczywiście mówić, że wraz ze swoim trenerem Gloverem Teixeirą, który przecież ten pas mistrzowski zabrał Jankowi Błachowiczowi, trenują, ćwiczą i że z każdej walki na walkę jest coraz lepiej. Ale myślę, że nadal to nie są wystarczające umiejętności, aby ALEX PEREIRA mógł być równorzędnym rywalem dla Polaka, jeżeli chodzi o grę parterową. Ale skupmy się na tej stójce, bo o tym wielu, wiele osób mówi. Obaj panowie to świetni stójkowicze, to jest rzecz oczywista, ale statystyki pokazują, że więcej celnych ciosów zadaje Pereira. Z tym, że Pereira także tych ciosów przyjmuje więcej. Nie jest tajemnicą, że defensywa Alexa Pereiry jest dziurawa jak ser szwajcarski, a sam ALEX PEREIRA nie jest wyjątkowo odporny na ciosy i to w tej walce może mieć kolosalne znaczenie. Słuchajcie, ale podkręćmy tę zabawę, ponieważ dla mnie tutaj ciekawą opcją jest obstawienie nie tyle wygranej Polaka, ale tego, że Jan BŁACHOWICZ może to zrobić przed czasem. Przede wszystkim obaj, Jan BŁACHOWICZ i ALEX PEREIRA, zapowiadają ringową wojnę. Jan BŁACHOWICZ mówi otwarcie i kilka razy już w tym tygodniu to podkreślał, że idzie po nokaut. ALEX PEREIRA oficjalnie mówi o tym, że zdaje sobie sprawę, że z Janem Błachowiczem czeka go wielka bitwa. Kto wie, czy nie najtrudniejsza w karierze. Bo tak naprawdę, jak sobie zobaczycie, z kim ALEX PEREIRA walczył, aby dojść do tej walki z Israelem Adesanią i ostatecznie ten pas UFC zdobyć, to zobaczycie, że ALEX PEREIRA, znakomity kickbokser, tego nikt mu nie zabiera, jednak był prowadzony odrobinę przez organizację za rękę i ci jego przeciwnicy byli przeciwnikami, którzy mu po prostu pasowali, którzy przede wszystkim byli zawodnikami znanymi z dobrej stójki i przede wszystkim właśnie w tej płaszczyźnie chcieli z Alexem Pereirą walczyć. Dlatego uważam, że walka z Janem Błachowiczem będzie pierwszym tak trudnym sprawdzianem dla Alexa Pereiry, jeżeli chodzi o przekrojowe MMA, bo myślę, że prędzej czy później Jan BŁACHOWICZ zaprosi Alexa Pereirę właśnie do parteru. O tym, że Jan BŁACHOWICZ ma także argumenty w stójce i tutaj też nie ma się czego wstydzić w konfrontacji z Alexem Pereirą, to wiemy.
Już o tym mówiliśmy, ale moim zdaniem na pewno trzeba uważać na zwarcia przy siatce. Tutaj Alex Pereira, chociażby we wspomnianych walkach z Izraelem Adesanią, pokazywał, że właśnie w tych zwarciach jest bardzo groźny. Potrafi tam wyprowadzać ciosy, jest bardzo silny i na to trzeba zwrócić uwagę. Przypominam sposób, w jaki Israel Adesanya zdobył pas UFC, bo to właśnie była wymiana przy siatce. A więc tu jest taka na pewno uwaga, o której doskonale wie obóz Jana Błachowicza i musi na to zwrócić szczególną uwagę. Jan ma po prostu więcej argumentów. To jest dla mnie rzecz oczywista. Możemy sobie to wszystko tutaj wziąć do kupy, bo jeżeli faktycznie Janek przeniesie walkę do parteru, to tutaj jest jeszcze jeden kuszący pomysł. Jan Błachowicz może po prostu spróbować Alexa Pereirę poddać. To byłoby też coś wyjątkowego. Nie ma co tutaj się gdzieś spalać na ten knockout, bo to oczywiście zawsze może być zgubne, ale te poddanie może być kuszące, ponieważ nie zapominajmy, że trenerem Alexa Pereiry jest wspomniany Glover Teixeira, a więc ewentualne poddanie Alexa Pereiry byłoby takim mrugnięciem okiem w kierunku Glovera, no i jakimś takim może nie bezpośrednim, ale pośrednim zrewanżowaniem się za to, co wydarzyło się te kilka lat temu podczas gali w Abu Dhabi, kiedy błyskawicznie Glover Teixeira pozbawił Jana Błachowicza walki pasa UFC. No i po trzecie, moi drodzy, moim zdaniem wraca ta dziurawa defensywa Alexa Pereiry, bo jeżeli rzeczywiście Alex Pereira, a statystyki mówią o tym czarno na białym, więcej przyjmuje, jeżeli rzeczywiście nie jest zawodnikiem wyjątkowo odpornym na ciosy, to ta dziurawa defensywa może być w tym pojedynku języczkiem uwagi. No i teraz też takie pytanie, które gdzieś wraca do mnie jak bumerang. Ile Jana Błachowicza jest w Janie Błachowiczu? Bo to jest dla mnie duża zagadka. Jego trenerzy przyznają, że do ostatniej walki z Ankalajewem to nie był Jan. To nie była ta moc, to nie była ta energia, to nie były te chęci. Nie było tej motywacji, nie było też gdzieś, znaczy było przede wszystkim dużo zmęczenia. Teraz trenerzy mówią, że jest ta wola walki, jest ta perspektywa tego, gdzie ta walka może Janka doprowadzić. Nawet Arbi Szamajew użył takich słów, że to były najlepsze przygotowania Jana w życiu. Jeżeli wierzyć tym słowom, to powinniśmy być spokojni o formę Jana Błachowicza, tylko zobaczymy, czy tak rzeczywiście było na pewno, bo ja pamiętam, że już gdzieś z tą taką motywacją, z tą sferą mentalną Jan Błachowicz miał problemy przed walką z Gloverem Teixeirą, kiedy to Jan Błachowicz mówił, że ta legendarna polska siła została w szatni i że te Przygotowania nie wyglądały tak, jak wyglądać powinny. Stąd potem pojawienie się w sztabie szkoleniowym Jana Błachowicza Darii Albers, gdzieś tam większa uwaga skupiona na tej strefie mentalnej. Teraz wiemy też, że jeżeli chodzi o obóz Jana Błachowicza, są roszady. Nie będzie jednego z trenerów, Roberta Złotkowskiego w Stanach Zjednoczonych, nie będzie Anzora Ażyjewa, nie będzie Arbi Szamajewa. Też pytanie, ile to może tutaj na koniec zakłócić tego spokoju, wybić z rytmu Polaka, który jest tam już w Salt Lake City i czeka na tę wyjątkową walkę. Wiemy niemal na pewno, że ta walka doprowadzi Jana Błachowicza, jeżeli wygra oczywiście z Alexem Pereirą, do tego, co marzy mu się od lata, więc tego, aby odzyskać pas UFC, i myślę, że ta perspektywa tego, że jest ta szansa ponownie zdobyć ten pas, to jest teraz najważniejsza i największa motywacja dla Jana Błachowicza. Moim zdaniem Alex Pereira to jest niebezpieczny zawodnik, ale Jan Błachowicz ma wszelkie argumenty ku temu, aby w sobotę, a właściwie dla nas w nocy z soboty na niedzieli albo przy niedzielnym poranku cieszyć się z jego wygranej i myśleć już o tym, z kim Janek zawalczy o pas UFC. Obstawiajcie, trzymajcie kciuki za Jana Błachowicza, a my zobaczymy się w poniedziałek, aby sobie porozmawiać o tym, co wydarzyło się w Salt Lake City i mam nadzieję, że wspólnie poświętować wygraną legendarnej polskiej siły. Do zobaczenia.